A dzisiejsze spotkanie.
Mamy Łódź, Olsztyn,
A dzisiejsze spotkanie.
A na boisku witamy Rafała Maćkowskiego.
Uderz!
<laughs> W drugiej połowie Mateusz Jakubowski. Na zwycięstwie swojej drużyny.
Wybij to! Nie baw się, tylko wybij. Poszedł, działaj!
Dobrze! Koniec!
Brawo panowie, brawo!
No, dzisiaj zdobyliśmy jeden punkt na trudnym terenie. Widzieliśmy, jak e, Łomża gra dobrze w piłkę, wszyscy dookoła to mówią. I nie było dzisiaj łatwo. No ale walką, zaangażowaniem odrobiliśmy inne braki, które mamy, tak, i udało się ten punkt wywieźć. Myślę, że tu nie jedna drużyna jeszcze straci punkty. No i co tu dużo mówić, tak, to nie da się tego nauczyć w jeden dzień, to widać, że jest to wypracowane na treningach, różne schematy. My trenujemy trzy razy w tygodniu, tak jak dzisiaj przyjechaliśmy na mecz. Chłopaki po pracy przyjechali tak prosto na mecz i dali z siebie wszystko. I to trzeba chłopakom pogratulować, bo naprawdę trzeba z tą piłką było trochę pobiegać. Trzeba było się napracować, żeby tą piłkę odebrać. W pierwszej połowie trochę chyba trema zjadła trochę chłopaków młodych niektórych. Zobaczyli piękny stadion, pierwszy raz w życiu niektórzy na takim grali, światła odpalone, tak. Ale w drugiej połowie już trochę to zeszło, już graliśmy troszkę lepiej. Zdobyliśmy bramkę wyrównującą, mogliśmy też strzelić jeszcze jedną co najmniej. Mecz różnie mógł się potoczyć, mogliśmy ten mecz równie dobrze przegrać, ale mogliśmy również wygrać, także z remisu się cieszymy.
Wszyscy jesteśmy, ja też i chłopaki też, rozczarowani wynikiem, bo na pewno, bo na pewno nie takiego oczekiwaliśmy, to jasne. E, druga rzecz, e, od strony taktycznej źle to dzisiaj wyglądało w mojej opinii. E, w szczegóły nie chcę tutaj wchodzić, myślę, że sobie to spokojnie wyjaśnimy już jutro. Generalnie trenujemy, żeby była jasność, trenujemy bardzo mocno. To jest drużyna, która potrzebuje na pewno jakości, jakości, świeżości być może, chociaż nie, nie mówmy tutaj o, o, o zmęczeniu już w, w piątym meczu. Natomiast może treningi, może ja gdzieś popełniłem błąd w treningach, bo dzisiaj pierwsza połowa była słaba, jeżeli chodzi o parametry fizyczne. <clears throat> To, to, to ja muszę sobie to przemyśleć sam.
Co było nie tak, czy, czy być może trzeba było zastosować jakąś tam rotację, bo mecz był w środę, teraz w, w sobotę, teraz w środę, teraz znowu w sobotę. Także tutaj jest dużo wątpliwości co do, co do tego, czy ja nie popełniłem jakiegoś błędu. A chłopaki, no co, no powiedzmy sobie tak, że, że martwi na pewno kolejny rzut karny, bo już, bo już chyba trzeci. Brak agresji w polu spowodował, że ta agresja pojawiła się w końcówce w polu karnym i był rzut karny. Dlatego tutaj indywidualne jakieś takie błędy decydują często o, o, o wyniku nie takim, jak powinien być, chociaż ja chcę uzbroić, yy, wiadomo, że, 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 że tutaj być może, być może ktoś ma wielkie oczekiwania na trybunach i, i to, tego nie można nikomu bronić, niech ma. Natomiast trzeba sobie tak prawdę powiedzieć prosto w oczy, że mm, dzisiaj przejrzałem sobie skład z dwudziestego piątego sierpnia dwa tysiące dwunastego roku, mecz właśnie z Turem dwa jeden wygrany przez Ł K S Łomża. W podstawowym składzie z tamtego składu było dwóch chłopców przez rok. Przez dwanaście miesięcy, gdzie listopad się nie gra prawie już, grudzień się nie gra, styczeń się nie gra, luty się nie gra, marzec się nie gra. Czyli tak naprawdę przez siedem miesięcy ubyło z podstawowego składu dziewięciu gości. Musimy mieć świadomość tego, jacy to są chłopcy. Musimy świadomość, świadomość mieć, ile my pracujemy, jak pracujemy, że te obciążenia, że zmiana różnych rzeczy i podejścia do treningu, to wszystko, to wszystko jest dla nich nowe. Dlatego też może nie wytrzymują czasami ich głowy, kiedy ten wynik nie jest na tyle pewny. I stąd biorą się takie wyniki jak dzisiaj i taki wynik jak na przykład z Mrągowem tutaj. Ale co do zaangażowania, co do, co do, co do takich cech wolicjonalnych, co do długimi fragmentami uważam, uważam, że dobrej gry, nie patrzmy na wynik, patrzmy na grę, patrzmy na to, co się działo na boisku. Odrzućmy wynik i zwróćmy uwagę na posiadanie piłki, na wymienność piłki między sobą, na wymienność funkcji na boisku, na takie rzeczy.